Descent. Znaczy, bo jest druga gra, The Seed, wiesz jaka.
<laughs>
Na Steam. Dobra, wiesz co, zagram. Czekajcie, już mi się nie kręci. Oj. A no to, ej, dobra, to dobra. No już nie, bo nie kręci już tak powoli. No wait, muszę. The Seed, wiesz jaka. Na Steam.
Widzę, że to sobie. A to poczekaj, bo muszę twojego streama włączyć.
Dobra, czy...
A już idę.
No. O, jailbreak. To jest na jailbreaka. Ty, a dawać... Czekaj, co najpierw mieliśmy grać? Mieliśmy grać jailbreaka. Ej, ej. <gasps> Jezu, ja zapomniałem, że ja mam oto. Uuu, welcome back. Get out on the ground now! Get the fuck on the ground now! No. Mhm. Ale pokaż, jak, na jakim koncie piszesz. No inne konto po prostu. No to musisz sobie zmienić na wiesz co.
Czekam, jak pu- uciekniesz w końcu. O nie, policja! Szybko to sprzed... Poszedł, to ja chłopie na ciebie czekam, popatrzę na twojego streama.
Ty, a możemy zostać policjantami? Please? Bo ja mam coś fajnego. To się... Ej, zostańcie...
Ale czekam, ale jest policja.
Ja będziecie mogli być policją, bo ja mam zarąbiste auto.
Ja jestem Fonsejem, jak na razie. Muszę iść do tych pistoletów.
Ale... No ale, no ale please, zostańcie policją.
Ja nie.
Ach.
Mnie nie.
Chyba pojechaliście tędy, to no.
Tylko nie widzę nas nie słab. A i widzę to, że jak na streamie widzę, jak policjant cepie słapał i to ten policjant co kurde mnie chciał słapać. A ja uciekłem.
Ja, da, to... Dobra, to uwolnię cię. No, ale musisz dodać konto, jak chcesz wiedzieć. No to niestety. Dobra, chodź. No, jak nie pamiętasz hasła, no to... No to co ja mam na to zrobić? E, może nie pokazuj e, w swoim, e, wiesz co, Gmaily. Znaczy nie na... A, na, na, na tych chodzi, to nie pokazuj, ale aspekt. A, Roblox tylko pokazuje, a dobra.
No.
Nie,
Mam po cepie to pojechać?
nie ja to sta, ja to sta wezmę, ja to sta wezmę po prostu.
A, okej.
Dobra.
Tylko żeby nie, żadna policja go nie złapała. Jakby co, ja jadę do wulkanu. No na razie tylko ty napisałeś, nikt inny już nie.
No jak? Nie, no wkurza mnie to, przecież właśnie derwiam do jakiegoś lidera.
No! Nie, no normalnie gratulacje. Jeszcze dostałem aresztowane za bycie, no.
Policjantem?
Nie, bo zabiłem, bo nie, bo widziałem, jak Mordo wziął jego kartę, a gra powiedziała, nie, nie wziął jego karty i mnie postanowił zmienić jako złodziej, bo zabiłem normalnego.
A to ta skrypa jest. Sklampo. No, tylko on... I... No ja jestem w wulkanie.
Ej, to, ej, to ty uciekasz czy nie? Bo ja właściwie na ciebie czekam, aż nie wiem, przyjdziesz.
A ja ciągle... Ała! Proszę! Nie! No nie! Jaka policja mnie zamknęła, no? Uwaga! To, uwaga, bo jest w wulkanie policja.
Ja Maciek, ja cię uwolnię.
To, to cepie to kurde mnie. To cepie jestem w więzieniu, bo kurde tam co ja byłem, wjechały se mnie, a teraz policji. Pomarańczowe auto. Pomarańczowe auto. No po kurde coś jest powiedziałem, e, jestem w wulkanie i w wulkanie jestem.
Maciek, gdzie, gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Ja, ja idę do kanałów.
Nie, nie, Maciek, ja, ja, ja cię podjadę, ja cię podjadę.
A, to też.
To chodź. Ja cię...
Okej.
Tylko wkurza mnie to, że ten nubek mnie co chwilę... No co jest? Zabrał mi znowu kartę!
Eee, a się nie widzę sobie tego.
Chodź.
No.
Chodź. A. No to chodź. Chodź. No chodź, nie zabieraj mi karty.
Ej, poczekaj, kartę zabrać. Widzę. Mogę sobie kartę zabrać.
No. Dobra, wsiadać. Jeden idzie na... Jeden, jeden na ten minigun, jeden na minigun. Chodź. Co wy...
Celoboksy. Bo...
O, sorry. Dobra, idziemy.
Więc lepiej jedz, bo oni muszą się skapnąć.
Łopa.
Moja lęka wystaje. To jest tym śmieszne.
Ale drifty.
Strzelają, strzelają.
Nie, spoko.
O nie! No znowu to samo. No i jedź umarłem.
Ej, gdzie był wulkan?
A, nie ma sensu chyba to klasa chyt.
O, goni nas policja. Jak myślisz? E, za... I...
E, przesuną się bezpośrednio przez projekt lub
A...
was też tak spotkało?
Nie, nie, ja też skikowało mnie. Nie, saving, nie, bo ten, jak to się nazywa, zapisywanie gracza, coś tam zostało, coś zbagowało się i no, i nas wywaliło.
A.
Dobra, to w co teraz gramy? Nadal w jailbreak? No to dałem jailbreaka. Ja będę z wami złodziejami, bo wy nie chcecie być the cops.
<laughs>
Jak się tak jedna gra nazywa? To ja pamiętam. Ja nie pamiętam innej gry, ale ja wiem. O, nie pamiętam. Nie myśl.
Odświeżam stronę, ale nic nie klacę.
No bo nie dołączyliśmy, mordy.
Co się się... Znowu... Ale to słownie, to nie ja. No skąd mam wiedzieć? Ja o sobie mówię.
Zablokowa... Tak, ukryłem, ukryłem, um, ukryłem go tym, przez moderatora i na dwadzieścia cztery godziny go wyciszyłem.
No sobie tak no ale...
Nie, nie mogę go zbanować, niestety.
No. Chłopie! Mam tylko jedno konto, co teraz oglądam twojego streama.
Ale tak jak on go w ogóle odciszy i no, to będzie napisane na to.
Ej, ktoś powiedział hi.
A.
A ja sobie pomyślałem, to ktoś inny.
A.
Powiedz.
Ja próbuję, mm, chcę dołączyć, um, znaczy kogo? A moda? E, już, moda. Ja nie mogę dawać mody, nie mogę dawać tego o, moda. Oj, usunąłem swój, bo ty jest, jedynie możesz tylko moda dawać.
Polskie.
Tak.
Co?
No a mi się Roblox zbagował i teraz pokazuje mi gówno. Pokazuje mi, że nikt nie jest online teraz.
U mnie też tak jest.
Nie no to to jest. Dobra, jailbreak. Może do tamtego dołączę. Please. Co to jest, za- co to jest normalnie? Jailbreak. Dołączyłem do tosta? Nie dołączyłem. Jej.
O, mogę to sobie to...
A mnie to wkurza, że Roblox się zbagował.
U mnie też się tak spakował, nie tylko u ciebie, ale pewnie też u Tostela. Tak jest.
Nie wiem, nie wiem, co to jest.
O, to jest lajków na live'ie.
Robimy, robimy normalnie live'a i jedyne co dostajemy, to dostajemy today krzywę laga mózgu.
Ej, poczekajcie. Bo... Słuchajcie. Słuchajcie. Wiecie, jest update. C A S O C S O dwudziesty siódmy. Pilates. Pilates. I to teraz można. I to dwudziestego siódmego chyba. Albo... Nie no, ja sobie
No czemu Roblox się... Nie, no A D H D dostał.
siódmy, wtorek, dwudziesty szósty. Tak?
Ja muszę po pierwsze to
Czwartek, dwudziesta druga.
YouTube.